Hej kochani, dostałam od Was kilka komentarzy o tym, aby opowiedzieć Wam na temat pielęgnacji moich włosów. Moim zdaniem moja pielęgnacja jest skromna, żeby nie powiedzieć uboga, jednak z przyjemnością postaram się Wam opowiedzieć o niej, jak ona wygląda i jakich kosmetyków używam. Może na sam początek kilka słów na temat rodzaju moich włosów. Moje włosy są średnioporowate, czyli takie, które szybko reagują na wilgoć, szybko wysychają, a raczej ich końce, które również szybko się rozdwajają. Są falowane, gdzieniegdzie kręcone, lubią się puszyć, są podatne na stylizację i farbowanie. Mój kolor włosów jest naturalny, ja swoich włosów nie farbuję już od 10 lat. Do fryzjera staram się chodzić raz na 4 miesiące, aby podciąć końcówki i również wtedy staram się skorzystać z takiej profesjonalnej sauny w salonie fryzjerskim, aby głęboko odżywić moje włosy. Włosy myję 2 razy w tygodniu, a jeżeli chcę je odświeżyć, to wtedy używam suchego szamponu. I to są chyba już wszystkie takie najważniejsze informacje na temat moich włosów. Teraz zacznę od pielęgnacji i może na samym początku szampon. Ja lubię używać szamponów ziołowych. Moim zdaniem one fajnie oczyszczają, odżywiają nasze włosy i nie obciążają. Moim ulubionym jest ten z polskiej firmy Ewa Natura Potrójna Siła Ziół, ale również mam swoje małe grzeszki czasami, ponieważ lubię też używać szamponu bez silikonów i parabenów firmy syoss i wiem, że tutaj na mnie nakrzyczycie, że to wcale nie jest dobra firma, ale od czasu do czasu, gdy używam tego szamponu, on robi dobrze moim włosom i mimo różnych opinii raz na jakiś czas na taki mały grzeszek można sobie pozwolić. Jeżeli chodzi o odżywki, to ja jestem osobą dość niecierpliwą i przeważnie używam odżywek bez spłukiwania. Moją ulubioną od lat jest ta z firmy Joanna z apteczki Babuni. Jest to balsam do włosów regenerująco-nawilżający. Również ostatnio gości u mnie odżywka w sprayu. Ta akurat jest z firmy Farmona Radical, odżywka w sprayu do włosów suchych i łamliwych. Jeżeli mam więcej czasu, to wtedy nakładam maski na włosy. I moją ulubioną jest ta z firmy Alterra z granatem i aloesem, którą łatwo możecie dostać w Rossmannie.
Raz na tydzień staram się olejować moje włosy i olej nakładam na brudne włosy, na to nakładam czepek prysznicowy, później obkręcam to ręcznikiem i z takim kompresem chodzę 3-4 godziny po domu. Wybieram takie dni, kiedy wiem, że nigdzie się nie wybieram i mam dużo, dużo wolnego czasu. I ostatnio lubię używać olejek z firmy Valona. Jest to zestaw 7 olejów, czyli takich olejów, które dobrze robią moim włosom. Tutaj możemy znaleźć olejek makadamia, olejek sezamowy, olejek arganowy i z włoskich migdałów. Również raz na tydzień, dwa razy w tygodniu staram się robić płukankę ziołową i tutaj moją ulubioną jest ta z pokrzywy, która powoduje, że włosy się mniej przetłuszczają i pozbywa się łupieżu. Oprócz tego fajnie, fajnie odżywia. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to już wszystko. Teraz może powiem Wam kilka słów na temat stylizacji. Ja lubię, jak moje włosy schną naturalnie. Później ewentualnie do stylizacji używam takiej suszarko-lokówki. Moją ulubioną jest ta z firmy Babyliss. Albo używam też prostownicy do włosów, której niestety w ostatnim czasie staram się używać jak najmniej, ponieważ później po użyciu prostownicy włosy są bardziej suche i łamliwe. Nie używam żeli, gum do włosów. Kiedyś używałam pianki, ale teraz uważam, że pianka obciąża moje włosy, powoduje, że są niemiłe w dotyku i takie sklejone, no, niezbyt fajne. Jedynym kosmetykiem, który używam do stylizacji, jest to lakier do włosów firmy syoss, ale używam go tylko i wyłącznie do utrwalenia mojej fryzury. I to są chyba już wszystkie informacje na temat pielęgnacji moich włosów. Mam nadzieję, że powiedziałam Wam o wszystkim i mam nadzieję, że znaleźliście tutaj dla siebie jakieś fajne, przydatne informacje. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, jakich kosmetyków Wy używacie i jak wygląda Wasza pielęgnacja, ponieważ może znajdę tam coś dla siebie fajnego. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o kciuku w górę. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmikach. Buziaki, pa pa!